Prymitywny, zrodzony tysiące lat temu Yordle, znany jako Gnar, zwykle bywa drobniutki i słodziutki, dopóki nie wyzwoli swojego gniewu, który zmienia go w ogromną, brutalną bestię niszczącą wszystko na swojej drodze. Gnar, uwięziony w bryle prawdziwego lodu, obudził się po latach zimnego snu, odkrywając, że świat uległ znaczącym zmianom. Nowe, egzotyczne krainy jedynie rozbudziły jego zachwyt i ciekawość. Rusza więc z radością do miejsc, w których inni dostrzegają jedynie niebezpieczeństwa. Głos Gnara w polskiej wersji podkłada Krzysztof Szczerbiński, który również dubbinguje Lee Sina i Varusa.
Sege, sege, sege.
Pomysłem stworzenia bohatera było stwierdzenie przez jednego z pracowników Riotu: a co gdyby Yordle mogły wpaść w furię i zmienić postać? Słowo Gnar ma podobne znaczenie co warczenie lub ryk. Jego imię jest także podobne do Gnarów, potworów z serii Serious Sam. Dodatkowo Mega Gnar swoim zachowaniem i wyglądem również przypomina owe potwory z trzeciej części Serious Sama. Mini Gnar swoim wyglądem i zachowaniem trochę przypomina filmowego potworka ze świata Disneya, Stitcha. Na głowie Gnara jest czaszka podobna do tej, którą miał na lasce Tabu, anulowany bohater. Taniec Mega Gnara został zainspirowany przez taniec klasycznego Donkey Konga. Jego rysunki koncepcyjne są bardzo podobne do dwóch Pokemonów, Mini Gnar do Cubona i Mega Gnar do Marowaka. Nazwa umiejętności Daj Kamienia Mega Gnara została zaczerpnięta z popularnego filmu na YouTube.
Daj kamienia!
Projektanci spędzili sporo czasu na obmyślaniu wyglądu Mega Gnara. Inspirowali się wyglądem dinozaurów, nosorożców czy lwów. Ostatecznie przybrał postać gorylowatego stwora, nie różniąc się zbyt bardzo od finałowej wersji w trakcie produkcji. Początkowo w wersji Mini Gnara walczył on wręcz, ale nie radził sobie zbyt dobrze w starciach, dlatego zamiast dodawania mu odporności zdecydowano się na zwiększenie zasięgu.
Jego pasywka w formie Nignara w połowie produkcji miała zdolność oszołomiania, a w postaci Mega Gnara podrzucała przeciwników. Uznano jednak, że taki zestaw bohatera jest znacznie przeładowany. Również jego umiejętność specjalna wyglądała inaczej. Było nią pożarcie, którą posiada obecnie Tahm Kench. Jego wiek to około 4 lata ludzkie, jednak licząc czas bycia zamrożonym, jest on jednym z najstarszych bohaterów. W jego ujawnieniu można zaobserwować na malowidle ściennym, że Gnar miał rodzinę. Jakiś czas później zostali zaatakowani przez jednookiego potwora, posiadającego dwie macki lub rogi. Jego rodzina została odrzucona w tył, prawdopodobnie zginęła, po czym potwór zwrócił się do Gnara, który transformował się w Mega Gnara z nieznanym rezultatem walki. Być może został pokonany i unieruchomiony przez lód. Uwolnił się po jakimś czasie, aktywując swoją większą formę. Istnieje teoria, że lodowy grobowiec Lissandry mógł być więzieniem bohatera. Na swojej prezentacji Gnar uwalnia się z tej umiejętności, co może potwierdzać tą teorię. Druga teoria to Anivia, która zamroziła Gnara w celu skorzystania później z jego pomocy w walce przeciwko mroźnym obserwatorom. Gnar posiada swój prehistoryczny dialekt, ale próbuje naśladować obecnie używaną mowę oraz jest pierwszą postacią nieużywającą języka polskiego. Drugą postacią jest Rek'Sai, a trzecią Bard. Gnar chce się zaprzyjaźnić z każdą napotkaną postacią i bawić się z nią. Jego kandydatami do bycia najlepszymi przyjaciółmi są Amumu, Annie, Lulu, Nunu, Lux oraz Poro. Skórka do Gnara Gnar Dinozaur prawdopodobnie jest nawiązaniem do Boo, postaci z filmu Potwory i Spółka. Na swoim splash arcie niszczy miasto zrobione z zabawek. Wygląda podobnie do sceny z filmu Disneya Lilo i Stitch, w której Stitch niszczy w podobny sposób miasteczko z klocków. W trakcie animacji powrotu Mini Gnar niszczy wieżę z klocków z literami LOL. Gnar Gentleman nawiązuje do doktora Henry'ego Jekylla, dżentelmena, który posiada podwójną osobowość, a w nocy przemienia się w Mr. Hyde'a. Śnieżny Gnar został wydany z okazji Snowdown Showdown, a jego inspiracją był syberyjski husky. Dzięki wszystkim za obejrzenie kolejnego odcinka ciekawostek i jako że ten film swoją premierę będzie miał 24 grudnia, czyli w Wigilię Bożego Narodzenia, to chciałbym życzyć wam wszystkim wesołych świąt, spędzonych przede wszystkim w gronie rodziny. No i po skończeniu już tego biesiadowania życzę wam wszystkim, abyście jak najbardziej wbijali się w rankingu ELO, abyście spotykali jak najmniej Yasuo mainów w swojej drużynie oraz być może, jeżeli macie parę skrzynek w zanadrzu, to aby wypadł wam jak najlepszy loot.
Ja też chciałbym od siebie bardzo mocno podziękować wam jako takie podsumowanie już roku 2016. Chciałbym bardzo podziękować wam wszystkim za to, że oglądacie moje filmy, za to, że subskrybujecie przede wszystkim, jako że od kwietnia tego roku mój kanał od 400 widzów przeszedł do prawie 10 tysięcy i jest to dla mnie ogromny skok, jest to dla mnie naprawdę świetny rok i bardzo się cieszę z tego, co udało mi się osiągnąć. Dzięki wam przede wszystkim, dlatego bardzo wam za to dziękuję. Póki co to tyle. Piszcie oczywiście w komentarzach następne postacie do omówienia. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.